Cześć, tu Zaczarowana i ze mną jest...
Jestem ja.
<laughs> Każdy będzie wiedział, o co chodzi. No, Rose Night. Żeby, no.
Tak, żeby nie było.
I no, wiem, nie wstawiłam ostatnio odcinka, bo nie miałam czasu i coś mi się zepsuło z komputerem itp. itp. I nikomu się nie będzie tego chciało słuchać, więc nie powiem. Ale ważne. No, i zaczęłam od podkładki i no. Tak, mam tu z anime Amnezja główną bohaterkę, heroinę. Jeśli tak się czyta. Wiem, że tak się pisze, ale nie wiem, jak się czyta. No. I wygląda ona tak. Na początku chciałam zrobić po prostu jakąś zwykłą, zwykłe byle co, ale zastanawiałam się, czy nie narysować jej. No i no, zrobiłam ją i mnie wyszła, przynajmniej według mi się nie podoba. No, mi wygląda tak.
Tak.
Mi się wszystko nie podoba. No. Dalej mam do pewnego rysunku podstawę, gdzie będą stały postacie, tą samą sobie postać i to jest cały rysunek.
My.
Tak, i to jest ja z moimi przyjaciółkami i idolami tych dzieci, bo to jest Truskławka z Brianem, czyli maską Bonniego. No. Tu jest Diamond Light z Puppetem. Ja z maską Freddiego i z Lansem i Fredrikiem, czyli Golden Freddym Freddym. Dacia Lumix z Foxym, czyli Alexem, i Rose Night z maską Chiki i Amy. Zrobiłam tobie, w sensie no, Rose Night dla Chikę,
Bo tak.
bo nikt jej nie lubi. W sensie ja lubię wszystkich, ale no bo on, Dacia lubi, uwielbia Foxy'ego, Diamond dla Puppeta, Truskławka Bonniego, a Chiki to nikt nie lubi, bo nikt nie jest lesbą. <laughs>
Ja też jej nie znam, nie? Ale...
No bo ty byłaś jedynym base'em, kogo miałam zrobić. I no. No, i wygląda to tak. I ja mam jedno czarne oko, jedno zwykłe, bo ja mam tam Puppeta, Boże, Boże święty. Ja mam Golden Freddy'ego, czyli on ma czarne oko i jednego Freddy'ego, czyli mam normalne, i Diamond Light ma też takie, bo ma Puppeta. Ja jestem uśmiechnięta, a reszta nie ma oczu. Nie macie paczałek. <laughs> No, dalej jest jakiś kucyk.
Jest jakiś kucyk randomowy, nie wiem, nudziło mi się, zrobiłam byle co, z byle czego, byle jaki pomysł, no. I to jest Alicorn, ma gwiazd,
Znaczek podobny do Twilight.
znaczy podobny do Twilight, tylko że z tęczą i ma włosy jak Fluttershy i to jest takie, no i ma naszyjnik chmurkę i dziwne ma kluczyki, bo na początku to miała być chmurka, ale wyglądają jak kółeczka i byle co, jakieś, nie wiem.
Dziwne. Kółeczko i serduszko.
No i miała być chmurka. Wszystko to miało być chmurki. Ciekawie. No. Albo jest bez sensu i wszystko jest dziwne. Dalej mam Purple Gaia.
Który podpalił coś tam, ale on niby mógł nie żyć, bo już tłumaczyłaś mi tę historię, dobra.
No. <laughs> No. No i mam benzynę i on tam podpala tę restaurację. I wygląda tak. I nie ma oczu. Jak u mnie wszystko. Dalej wzięłam się na portrety i mam portret Czyjki. Tak jakby portret, bo nie wiem, czy można to nazwać portretem. Można nazwać to portretem?
Tak.
Dobra.
To jest właśnie głowa i kawałek ramion. Gdybyś zrobiła je jeszcze do pasa, to
Tak. To jest szkic, a tu jest
promarker.
promarkerami zrobione na kartce promarkerowej. I z tyłu się nie odbiło. O dziwa. Normalnie się odbijają.
Mhm.
I ciągle mi się rozmazywało, bo tu się rozmazało, tu się rozmazało, tutaj i tutaj. No. Ale wygląda tak. Dalej mam Diamond Light, która nie wiem czemu, ale narysowałam ją w takiej pozycji, bo mi się nudziło i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle, i wszystko tamten. No.
No ten no.
No ten no. Dalej mam Dacia Lumix.
No ma fajne oczka.
I to ma za małe i za wysoko, to ma za nisko.
Fajne włoski.
No to ma nawet ok. I jest takie, no nie są równe. Teraz by były równe.
Mhm.
Należy. I no chciałam tam pocieniować jej. W kamerze to wygląda ładnie. Ładnie się łączy, ale w realu nie za ładnie. Bo tu użyłam tutaj do tych jasnych miejsc.
Fakt. Właśnie widzę.
No bo tutaj, ale na kamerze to ładnie wygląda, to najważniejsze.
No.
Ja tutaj używam takiego lawendowego granatu. Tak się nazywa przynajmniej. Jeśli dobrze pamiętam. Albo, no nieważne.
Streszczaj się.
A tu ciemny i nowy wygląda tak. Dalej mam... Nie wiem czemu, co to, ale mi nie wyszło. To jest, taka jest nowina. Bo Toy Freddy jest za niski, Toy Bonnie jest za niski, Toy Mangle wygląda jak małe dziecko, a ja wyglądam jak jakiś gigant. I nie wiem czemu coś takiego, ale nudziło mi się na lekcji w szkole i wyszło coś takiego. To nie jestem w ogóle brutalna. Nie. I nie ma Toyczyki jedynie.
Dalej mam właśnie z base'ów Candy Voice, koleżankę kolejną.
Najnowsza.
On jest najnowszym tutaj u mnie base'em, bo robiłam ją wczoraj. Tak, wczoraj. I dzisiaj w sumie, bo dzisiaj w nocy <laughs> dokończyłam. No i wygląda tak.
Jesteś niemożliwa.
No, w ciągu dnia byłam zajęta, byłam na dworze.
Bardzo zajęta.
No.
No. No właśnie, no tak.
No co? No. No. I wygląda tak. I no, nie podoba mi się. Tutaj mam wielkie, gigantyczne oczy i tutaj jest tak ma.
No nam zrobiłaś jeszcze taki mały, dziwny.
No bo tak, bo mi się no nie chciało. I brałam ją z tego. To jest właśnie rysunek.
Ładny.
On jest ładny, a mój nie jest już.
Nie, też jest fajny.
Moje, ja zrobiłem żyrafia szyja.
No dobra, dawaj. 7 minut już masz tego.
Dobra, teraz właśnie malutkie rysunki z zeszycia. To jest jakaś księżniczka chibi.
Wygląda trochę jak ta, no, Kopciuszek.
Nie miałam zamiaru tego.
Disneya.
Nie miałam na myśli jej, żeby nie było. Tu jest chłopiec kotek. Jest kotkiem. I liże sobie rękę. Bardzo normalne. Tu mam dziewczynkę, która ma lizaka. Tu, żeby nie było żadnych niedomówień, to jest lizak.
Jest Liza.
<laughs> I no, nie wyszło mi, ale nie chcę jej wyrzucać, wyrywać, więc zostawię ją. Dalej mam Springtrapa. Też szkic i go nie koloruję.
Dziwny jest.
Ładny. Ładny. No. Dalej mam szkice bez ołówka. Szkice bez ołówka. Mhm. Bardzo mądre. Rysunki <laughs> zrobione kredkami, nie używam ołówka do tego.
Kredkami.
I tu mam Bonbona. A tu mam Frediego. Tutaj mam Chibi Mangle.
Śliczny.
O, to jest ona.
Dobra, <laughs> nieważne.
To ma spódnicę.
Śliczna. Nie wiem, oni tam są tacy, że można, że nie wiem, oni mogą się przebrać za cokolwiek.
Dalej mam... No bo to w niektórych momentach wygląda jak dziewczyna. Przynajmniej przez niektórych. Dla niektórych. Nieważne. To jest dziewczynka Wafelek, Gofer, czy jak to tam, kto, jak zwał, tak zwał. I no ona mi nie wyszła, bo ma za duży ryj. No ale nie wyrzucę jej, bo zrobiłam już, pokolorowałam już i nie chcę jej wywalać. Dalej mam Kevina. I on znalazł maskę Chiki i ta maska mówi, cześć bracie. No, bo może być, maska też może być, przecież mieć rodzeństwo. Nie, bo to jest maska Chiki, dlatego tak.
No. Dalej mam cupcake'a, który w ogóle mi podoba się, ma za mały ryj. Ma za małą, ale ona ma za małą głowę.
Ładny jest. To jest ona czy on?
To jest ona.
Dobrze.
Ma sukienkę.
No i co z tego?
<laughs> I ona mi nie podoba się. Przynajmniej, ale dzisiaj ją robiłam, a dzisiaj po prostu umierałam. Miałam. Nie dalej nic nie mam tu. I w zeszycie dużym mam taki jakby komiks, bo tu jest Bibi, on krzyczy mamo do mnie. Nie wiem czemu, a tak. Ja tam mówię, co ty zrobiłeś? I Foxy mówi, że nic, że to on zaczął, bo ma podarty balonek Bibi i jego tabliczka. I pierwsza postać od tyłu nawet wyszła. Nawet wyszła oprócz butów.
Nie, jest źle.
Buty są fe. No. I to jest moja druga postać od tyłu.
Mhm.
Widzisz? No. I dalej mam
To coś dziwnego.
<laughs> bezstopne dzieci.
Mhm.
No. I to jest tu skławka z bonbonem. Nie, Bonim. Z Bonim i <laughs> on ją zjada albo ona jego.
No.
<laughs> Się zjadają. <laughs> No. I no, wyglądają tak. No. Dalej mam niedokończone dzisiaj robiłam i mam zamiar skończyć jeszcze kiedyś to. <laughs>
Tak, jak to zobaczyłam, to oczywiście się pomyliłam, że znowu to jest chłopak, a nie <laughs> to jest dziewczyna.
No. No. I komentowałeś, że ma serduszko zamiast oka.
Tak.
Ma serduszkowe paczałki. No i to jest Mangle i jej nie skończyłam w ogóle. Nie, i na pewno za dzisiaj jeszcze skończę, jak wrócę z dworu.
Przed północą. Na pewno.
Nie no, co ty, przed północą? Raczej nie. Ale, <laughs> a może, nie wiem.
No.
Dobra. I to tyle.
Dobrze.
<laughs> Nawet tego było, ale dobra. I chwila. Znajdę to. Znajdę. Znalazłam.
Dobra.
Muszę to kończyć. To tyle na teraz. Na dziś. Dziś i ten tydzień. Przepraszam, że nie było znowu w tym tygodniu nie było odcinka. I no. Mam zamiar, jeśli mi się uda w weekend, bo kupiłam dużo sobie promarkerów nowych, nagrać, czym ja rysuję, jakich używam, promarkerów, cienkopisów itp. itp. No. I to na tyle w tym tygodniu. Możecie komentować, dawać łapki w górę, jak kto woli. Jeśli się podobało, to możecie dać łapkę w górę. Jeśli się nie podobało, to też możecie dać łapkę w górę. Tak.
Logika.
<laughs> No to jest taka logika. No i to za tydzień mniej więcej i pa. Pożegnaj się.
Pa.
Pa. Oddal. Muszę skończyć.